Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam bardziej, tak przegadany to będzie filmik, dlatego że Lenny ma kontuzję, troszkę się pochorował. Byliśmy wczoraj u weterynarza, wszystko zaczęło się przedwczoraj. Dzisiaj jest piątek, czyli problem pojawił się w środę. Specjalnie tak Wam go nagrywam, żebyście widzieli, bo w środę po południu Lenny leżał sobie w legowisku i wstał i zaczął kuleć. Tak sztywno jedną łapkę tylną ustawiać. Po godzinie zaczął podkurczać lewą tylną nóżkę. No i próbowałam skontaktować się z weterynarzem. Akurat tamtego dnia się nie udało, więc następnego dnia, czyli w czwartek, pojechaliśmy do weterynarza. Weterynarz go zbadał i powiedział, że to zwichnięcie rzepki. Wiadomo, jak to z chihuahuami jest. Chihuahuy są predysponowane do tego rodzaju problemów i różnie się to kończy. Zazwyczaj poważną, drogą operacją i rekonwalescencją pieska, ale tym razem w przypadku Lenego, może tak, pan doktor powiedział, że nie mam się czym stresować, że dostanie leki i że będzie wszystko w porządku, że przez 3 miesiące to kolanko będzie się goiło. Teraz właśnie specjalnie Wam pokazuję, jak Lenny się porusza. Nie ma żadnego problemu. Wczoraj godzinę przed pójściem do weterynarza zaczął już stawiać tą tylną łapkę i troszkę ją obciążać, ale no, posiadając chihuahua zorientowałam się, że właśnie mają taką tendencję do takiej kontuzji. Wszystkie objawy <laughs> zewnętrzne wskazywały na to, że to jest coś z rzepką.
Poszłam od razu do weterynarza. Teraz dostaję, wczoraj dostał zastrzyk, taki wiecie, tam przeciwbólowy, przeciwzapalny, taki dosyć gęsty, który jest bolesny w podawaniu. To znaczy moje psy poprzednie, Chrapek, Mops i Łatek też musiały go dostawać w niektórych sytuacjach. No i wiem, że to nie jest przyjemna aplikacja tego zastrzyku. No Lenny zapiszczał, posiusiał się, ale był bardzo dzielny. No i mam jeszcze takie w strzykawkach dwa leki, biały i brązowy, takie syropki. No i dzisiaj zaczęłam mu je podawać. Absolutnie nie widać, już po wczorajszej wizycie, absolutnie nie widać, że Lenny doznał jakiegoś urazu. Zresztą ja cały czas jestem z nim w domu i naprawdę nie było takiej sytuacji, żeby on mi nagle zapiszczał, żeby, no nie wiem, uderzył się gdzieś tą nóżką, żebym widziała, że on jakoś źle stąpnął, nie wiem, czy tam, że przekręcił tą nóżkę, czy coś w tym rodzaju. Nie było czegoś takiego. Nawet jeżeli chodził na tych trzech łapach przez ten dzień, to nie wykazywał objawów bólowych. Także wiecie, w takich sytuacjach to ja reaguję szybko, więc wiadomo, że nie zostałoby to zaniedbane w żaden sposób. Ale no powiem Wam szczerze, że byłam trochę zdenerwowana, no bo to wiadomo. To znaczy moje psy nauczyły mnie tego, żeby nie panikować w takich sytuacjach. A że moje oba psy poprzednie były bardzo chorowite, no to byliśmy częstymi pacjentami u weterynarza, więc byłam jakby przyzwyczajona do tego, że trzeba czekać na wizytę, że trzeba posłuchać lekarza, że trzeba podleczyć psa różnymi tam lekami, że nieraz trzeba poczekać na efekt leczenia. No ale teraz miałam 3-letnią przerwę, bo Lenny w ogóle nie chorował.
Aż tu nagle taki klops. No ale skoro mój weterynarz mówi, że wszystko będzie dobrze, to mu wierzę, bo mam bardzo dobre doświadczenie, bardzo duże doświadczenie i wyciągnął moje psy z niejednego problemu poważnego, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do metod leczenia. Najważniejsze jest to, że Lenny nie odczuwał jakiegoś dużego bólu, pomijając kwestię podawania zastrzyku. No i że teraz, jak sami widzicie, funkcjonuje normalnie. Trochę go tu nie widać <laughs> w tym legowisku. Także tak niespodziewanie nam się to pojawiło i mam nadzieję, że tak szybko jak się pojawiło, tak szybko zniknie i będzie wszystko dobrze. Więc możecie przesyłać nam dobre myśli <laughs> i Leńciu się na pewno wyleczy. Będzie wszystko dobrze. A tutaj, no właśnie, dzisiejszy filmik miał być zupełnie o czym innym, bo chciałam Wam pokazać nowe legowisko Lenego, ale to myślę, że w następnym odcinku. No i dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Oczywiście to, że ja mówię o swoich doświadczeniach leczenia pieska ze zwichniętym kolankiem, rzepką, to nie znaczy, że każdy weterynarz zastosuje tę samą metodę leczenia, więc jeżeli u waszych piesków takie niespodziewane objawy się pojawiły, no to idźcie do weterynarza i stosujcie się do jego zaleceń. Najważniejsze jest to, żeby wybrać tego weterynarza, któremu ufacie, który się sprawdził, no i taki, który ma dobre podejście zarówno do swoich zwierzęcych pacjentów, jak i do ich opiekunów, bo myślę, że to jest ważne. Komunikacja między właścicielem a weterynarzem jest też niezwykle istotna. Ja mam akurat to szczęście, że mam takiego weterynarza. Także <laughs> no teraz się dawno nie widzieliśmy, bo nie widzieliśmy się 3 lata, więc tak. Oby jak najrzadziej trzeba było korzystać z usług. Oczywiście Lenny jest szczepiony, odrobaczany i chodzimy co roku.
na wizytę, ale to mam takiego weterynarza, który jest zdecydowanie bliżej mojego miejsca zamieszkania, a do tego weterynarza, którego byłam wczoraj, no to jest trochę wyprawa, więc do tego, u którego byłam wczoraj, no to tylko w takich, wiecie, nagłych przypadkach. A tego pierwszego, który jest bliżej, no to mam do takich podstawowych czynności, że tak powiem, przy piesku. Także jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.